Cześć, to jest Spam, jedyny program w internecie, w którym antykościelne myślenie prowadzącego pojawia się równie często jak siarczysty mróz w Wigilię 2015. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku zobaczymy, jak Kościół w Polsce bezkarnie się bogaci dzięki politykom, poznamy antyseksualną jego historię oraz reglamentowane wtrącanie się hierarchów do polityki. Zapraszam. Z góry przepraszam za polityczne wtręty, ale tekst jest o polityce, więc co ja mam zrobić? To Kościół katolicki od 25 lat wygrywa kolejne wybory i zarabia. Grzmi Newsweek tytułem i dodaje: jeśli episkopat chce coś w Polsce uzyskać, to władza nie ma nic do gadania. Tu nie ma vacatio legis. Jak się zatem zapewne domyślacie, tekst w sporej części dotyczy Światowych Dni Młodzieży 2016. Przecież to oczywiste. Problemem zawsze są jednak koszty. W sumie budżet państwa zapłaci za imprezę co najmniej 180 milionów złotych. Do tego zapłacić będzie musiał każdy uczestnik. Zestaw pielgrzyma będzie kosztować między nawet 700 zł. Spokojnie można więc założyć, że sama sprzedaż zestawów przyniesie kilkadziesiąt milionów zysku. Jak powszechnie wiadomo, Światowe Dni Młodzieży to jest taki watykański szwindel zabierania biednemu państwu i dawania bogatemu kościołowi. Taki międzynarodowy anty-Robin Hood. Oczywiście fakt, że parę lat temu Madryt wyłożył 50 milionów euro, a wyciągnął 150, kompletnie nie ma znaczenia. SDM to straty i już. Tym bardziej zatem pamiętajmy o tych kilkudziesięciu milionach zysku z powyższego fragmentu. I tak na marginesie, zestaw pielgrzyma, który ma kosztować między nawet 700 zł, tak naprawdę w najbardziej wypasionej wersji kosztuje nawet 760. Problem w tym, że najtańszy w tej grupie kosztuje 190 zł. No ale to nie robiłoby takiego wrażenia, stąd ta desperacka próba edycji tekstu i pokazanie tylko jednej kwoty, tej najwyższej. Polski episkopat do spółki z partią rządzącą zapewne chciałby wizytę Franciszka wykorzystać propagandowo. Papież miał potwierdzić, że słuszną linię ma nasza partia. Zaś z, jak to się ładnie nazywa, watykańskich niedyskrecji wiadomo, że biskupi nie powinni się spodziewać peanów na swoją cześć. Gdyby to tylko było możliwe, chciałbym zobaczyć to z tą słuszną linią partii. Ciekawe, jak dziennikarz sobie to wyobraża. List kardynała Dziwisza do organizatorów po watykańskiej stronie o treści mniej więcej:
I dajcie mu do przeczytania, że Jarosław Polskę zbaw na kazaniu, co?
ale Franciszek to jest kawalarz jakich mało. Episkopat żadnej propagandy sobie nie zrobi. Najwięcej głosów straci prawdopodobnie arcybiskup Gądecki. Pierwotnie plan był inny. To nie politycy PiS mieli się grzać w blasku papieskiej sutanny. Decyzja o organizacji SDM zapadła bowiem jeszcze za rządów Platformy. Dziwisz jest znany z dobrych relacji z politykami PO. Ale zdaje się, że i zwycięstwo PiS wykorzysta do swoich celów. Hierarcha od 2 lat powinien być na emeryturze, ale nie odchodzi na nią, aby przypilnować organizacji SDM. No i tak się żyje na tej wsi, bo kardynał się przysał do koryta, bo na SDM to hajsy z nieba lecieli, panie. Oczywiście krótki research pokazujący, że dokładnie 2 lata temu, z chwilą ukończenia 75 roku życia, kardynał Dziwisz złożył rezygnację, ale papież jej nie przyjął, bo to taki kawalarz ten papież Franciszek i przedłużył mu robociznę. No to oczywiście taki research nie wchodzi w grę. Ale to jeszcze nic. Poprzednik kardynała Dziwisza, kardynał Macharski, poszedł na emeryturę 3 lata po czasie.
Ten to się pewnie obłowił. O Dziwiszu krążyły opowieści, jak to jednym telefonem do biura Donalda Tuska potrafił zmienić losy całej ustawy. Dzisiaj zapewne przełożenie krakowski kardynał ma nieco mniejsze. To już jest turbo zabawne. Od lat straszy się nas republiką wyznaniową, kasownikami w autobusach na różańce, moher armii i całą resztą, a tu się okazuje, że za poprzednich rządów kardynał miał ustawę na telefon, a teraz ma przełożenie nieco mniejsze. Ale mało tego, kiedy Tadeusz Rydzyk awanturował się w sprawie ministerialnych posad dla swoich ludzi, usłyszał ponoć od prezesa PiS, że wszystkie miejsca są już obsadzone. Za poprzednich rządów to było nie do pomyślenia. Ach, ta twarda ręka. Może się ten kościół jednak tak nie obłowi, co? Onet proponuje nam podróż po historii Kościoła, której jednym z głównych rozdziałów jest opowieść o tym, w jaki sposób kontrolowano seksualność człowieka, uważaną za sferę nieczystą, wartą jedynie tłumienia i potępienia. Skomentowanie całego tekstu zajęłoby mi pewnie z tydzień, więc wycinam tylko dwie podstawowe kwestie. Przypadki kultowej kastracji kapłanów pogańskich odnotowano chociażby w Babilonii, Fenicji czy na Cyprze. Wynikały przede wszystkim z prostego przekonania, jakoby pośrednik między Bogiem i jego wyznawcami musiał być duchowo i cieleśnie czysty. Ten fakt jest oczywiście w pełni analogiczny do obowiązującego w kościele celibatu. Kultowa kastracja, świadomy celibat, co za różnica. Ale streszczając narrację Onetu, Jezus celibatu nie wprowadził, zrobił to dopiero Kościół dużo później w obawie przed gnostyckimi sektami. Oczywiście nie miała na to żadnego wpływu promocja dziewictwa i bezżeństwa w Piśmie Świętym, przykład Jezusa, przykład apostołów, a także wielu innych nieżonatych świętych, którzy żyli między zerowym a XI wiekiem. Tylko kwestie gnostyckie i tylko kwestie dziedziczenia majątków kościelnych. Druga sprawa. Pierwszym obowiązkiem Kościoła nie jest wydawanie wyroków i rzucanie klątw, ale głoszenie miłosierdzia Bożego, wezwanie do nawrócenia, prowadzenie do zbawienia. To kolejne słowa papieża Franciszka wypowiedziane podczas ostatniego synodu. Czy współcześni hierarchowie znajdą w sobie tyle empatii, by odrzucić kategoryczne podejście, zamknąć stare księgi i otworzyć serca? No właśnie, drodzy duchowni, otwórzcie w końcu serca na masturbację i antykoncepcję. Wierni was za to pokochają, a Onet to już na pewno. Jak zapewne pamiętacie, jeszcze miesiąc temu nie potrafiliśmy wyjść z zadziwienia, że Gazeta Wyborcza domaga się od Kościoła zabrania głosu w sprawach społecznych. Okazuje się bowiem, że to wcale nie byłoby wtrącanie się do polityki i że w ogóle głos Kościoła to z reguły jest taki wyważony, rozsądny i na pewno bardzo potrzebny. No to w takim razie kardynał Dziwisz, bohater tego odcinka, stanął na wysokości zadania, co relacjonuje na temat.pl. Duchowny przede wszystkim zaznaczył, że obserwuje z niepokojem pogłębiające się podziały w naszym społeczeństwie, ale w jego opinii dialog prowadzony na ulicy pogłębia podziały i prowadzi do obniżenia poziomu życia politycznego.
No jak słodko.
Po prostu niedziela, idziemy w drodze i cała reszta katolickich pism to przy tym komunistyczne agitki. A żeby było śmieszniej, akapit, w którym znajduje się powyższy fragment, nosi śródtytuł Wyważona opinia. Czyli jednak Kościół cacy. Jak tu ich poważnie traktować? Dzięki za Twoją uwagę. Zapraszam przede wszystkim do komentowania materiału, ale oczywiście subem i łapką w górę też nie pogardzę. Bawcie się dobrze, widzimy się w przyszłym tygodniu, a teraz Vox Populi.
Weselcie się już zastępy aniołów w niebie. Siupnie te święta.